Zapraszam na przepis biszkopt z brzoskwiniami. Przepis na biszkopt z 3 jaj pokażę w rogu ekranu. Bardzo prosty, wystarczy na 2 płaty lub na jeden taki solidny, gruby płat. Umyte brzoskwinie wrzucam na minutę do wrzątku. Postępuję podobnie jak z pomidorem, właściwie nawet identycznie. Niektóre już tą skórkę mają miękką. Brzoskwinie odcedzamy i polewamy zimną wodą. Można wrzucić do naczynia z zimną wodą. Tak przygotowane brzoskwinie w gorącej wodzie, w chwilę, dosłownie pół minuty we wrzątku, one się pięknie obierają. Ale zanim przystąpicie do krojenia brzoskwiń na cząstki, proponuję Wam deskę wysypać, posypać ją przed krojeniem owoców zwłaszcza, bo to będzie na zimno, więc może być ryzyko, że owoce są niezupełnie bezpieczne. Dlatego ja deskę zawsze przed użyciem posypuję solą na kilka minut. Później spłukuję najpierw zimną wodą, a później gorącą. Część takich ładniejszych brzoskwiń odłożę do dekoracji. Jak zawsze trzeba je przygotować. Te brzoskwinie są krajowe, one nie są zbytnio słodkie. Osłodzę je 2 łyżeczkami cukru pudru. Te również posypę. Muszę im dodać trochę słodyczy. Do owoców daję odrobinę spirytusu. Głównie po to właśnie, żeby dezynfekować wszystko, co się tylko da. A poza tym spirytus dłużej przetrzymuje produkty w stanie idealnym. Za dużo tego nie dajemy, wystarczy dać po niedużej łyżce stołowej spirytusu. Mieszamy składniki. One złapią bardzo ładny kolor. Można jeszcze też dodatkowo je spryskać sokiem z cytryny. Dobrze. I teraz to chowamy do lodówki. W międzyczasie całą torebkę żelatyny na 1 litr płynu Wkładam do naczynia z ciepłą wodą i wlewam do żelatyny jakąś 1/6 część tej szklanki wody. Tej wody w żelatynie później można dolać, żeby ona się ciut lepiej rozpuściła. Generalnie gdzieś około 1/3 szklanki wody do tej żelatyny. Ona już szybko, pięknie pęcznieje. Później można postawić na maleńkim płomieniu i mieć w pogotowiu dobrze rozpuszczoną żelatynę, trzymać w ciepłej wodzie. Wtedy, kiedy trzeba ją użyć, ona powinna być lekko ciepła, nie zimna, nie letnia. Biszkopt nasączę ponczem z cytryny i odrobinki alkoholu. Wystarczy około połowy szklanki. 1/3 cytryny, jedna łyżeczka cukru i jedna łyżka mocniejszego trunku. Biszkopt mam w tej samej tortownicy, co piekłam. Taka tortownica jest bardziej bezpieczna niż ta, którą się weźmie świeżą z szafki. Ona była w piekarniku i wszystkie tam ewentualne zarazki zostały zlikwidowane. Przy ciastach na zimno trzeba przestrzegać po prostu paru zasad. Porządnie nasączyłam. Chcę, żeby ciasto było wilgotne, w sam raz na upały. I z powrotem wkładam do lodówki. Około 400 ml serka homogenizowanego. Serek jest dosyć łagodny w smaku. Połączę go z taką samą ilością duży kubek jogurtu naturalnego. To proste ciasto bez udziału robota. Wymieszam te składniki. Pod ręką mam przygotowaną ciepłą żelatynę. Biorę z miski część tej masy jogurtowo-serowej. Mieszam szybciutko jak zawsze. I dodaję do pozostałej masy, którą również szybko mieszam. Taka metoda zabezpiecza przed powstawaniem grudek, takich kawałków żelatyny. Ponieważ serek jest bardzo słodki, a jogurt użyłam naturalny, dodam tylko taką jedną czubatą łyżeczkę cukru.
Wszystko dokładnie mieszamy. Wkładam do lodówki i czekam, aż masa troszeczkę zżeluje. Masa już zaczęła żelować. Dodam teraz do niej brzoskwinie. Wymieszam z masą serowo-jogurtową i wyleję wszystko na biszkopt. Wyrównam powierzchnię. Musimy to robić w czasie, kiedy jeszcze da się pracować z tą masą, kiedy jeszcze nie jest tak bardzo sztywna. Po 2 godzinach oswobodzę ją z tortownicy, wyjmę ciasto na paterę. Teraz jeszcze ozdobię, póki masa jest plastyczna, cząstkami brzoskwiń. Zachęcam do tego przepisu. Przy okazji zobaczcie też mój przepis na tort owocowy. Dodam jeszcze ciastu troszeczkę kontrastu świeżą borówką. To wspaniałe owoce lecznicze, smakowe i bardzo dekoracyjne. Ciasto stawiam do lodówki, chociaż już zżelowało i na pewno będzie bardzo fajnie się kroić. Jeżeli macie miejsce w tortownicy, można jeszcze wylać na to galaretkę. Tak wygląda. Wspaniałe ciasto na lato, zwłaszcza w upały.